Ładliwi niech się rozradują.
Христос воскресе, святый смерти смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав.
Oto dzień, który uczynił Pan, rozradujmy się weń i rozweselmy.
Христос воскресе, святый смертью смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав.
Sława Ojcu i Synowi.
Wszak Ciebie Ojczyznę miłując chcemy żyć, harcerskim prawom życia dnia, wiernymi zawsze być.
Z okazji Dnia Patrona Harcerzy w dzisiejszym dniu w Brańsku odbyła się uroczystość. No bardzo się cieszę, że to odbyło się właśnie w Brańsku. Jeszcze bardziej się cieszę, że mogliśmy uczestniczyć i w kościele na mszy, i tutaj w cerkwi. Widać, że harcerstwo łączy ludzi. No, chciałbym w tym dniu też przekazać no, życzenia wszystkim harcerzom, aby ta tradycja, którą kontynuują, żeby się rozwijała, żeby szeregi harcerzy się powiększały. No i tak jak dzisiaj ksiądz na kazaniu mówił, żeby o tym, że święty Jerzy jest takim patronem harcerzy i symbolem walki ze złem, ze swoimi słabościami, żeby właśnie harcerze potrafili wygrać zawsze tą walkę ze sobą i być dobrymi ludźmi.
Dzisiejszy dzień to uroczystość świętego Jerzego, patrona harcerzy. W dniu dzisiejszym ta uroczystość odbywa się w Brańsku. Patronem tej uroczystości jest Hufiec Bielsk Podlaski, Komenda Hufca. Gospodarzem jesteśmy my, 15. harcerska drużyna Inki z Brańska. Jesteśmy dumni, że <clears throat> po wielu, wielu latach działalność naszych harcerzy jest widoczna w naszym mieście i nie tylko. I że ta uroczystość właśnie może przebiegać u nas, w naszym mieście, że możemy poznać też dzięki temu historię miasta, ugościć harcerzy przybyłych z innych miejscowości, drużyny. Za wszystkie właśnie miłe słowa, które dzisiaj usłyszeliśmy w kościele i w cerkwi, dziękujemy wszystkich Druhów, wszystkich instruktorów, wszystkich harcerzy i zuchów pozdrawiamy. Życzymy Wam wszystkiego dobrego i zapraszamy do wstępowania w nasze harcerskie szeregi. Czuwaj!
Polsce oddamy, w niej tylko życie, więc idziem żyć. Świty się bielą, otwórzmy bramy, rozkaz wydany, wstań słońce, idź. Ramię pręż, słabość próż, ducha też ojczyźnie miłej służ. Na jej zew bójczy trud, pójdzie raz harcerzy polskich ród, harcerzy polskich ród. Całość spocznij. Harcerze nie.
Czuwaj!
Czuwaj!
Jako gospodarz w imieniu drużyny Inki, druhna Lucyna Łoksiewicz wita wszystkich serdecznie na uroczystości świętego Jerzego. Miło nam, że w tym roku przydzieliliście nam ten obowiązek, a właściwie tę przyjemność zorganizowania tej uroczystości u nas. Na wstępie chcę powitać przede wszystkim władze miasta, które przybyły na tę uroczystość i tak jak ksiądz zauważył, jest to rzadkość. Witamy serdecznie naszego burmistrza Eugeniusza Koczewskiego.
La, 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 la. Gwiazdka.
Witamy serdecznie wicewójt naszej gminy Brańsk.
Literka Z,
literka A,
literka P jak ZHP. La, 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 la. La, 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 la.
ZHP. Witamy przewodniczącego Rady Miasta.
B, R, A, W, O, brawo, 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 B, R, A, W, O, brawo, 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 B, R, A, W, O, brawo, brawo, brawo.
Witamy również naszych druhów kapelanów.
Brawo, brawo, bravissimo. Brawo, brawo, bravissimo. Brawo, bravissimo, brawo, bravissimo, brawo, brawo, bravissimo. Ole.
Witamy również reprezentantkę senatora Jacka Boguckiego, który bardzo często nas wspiera jako drużynę i docenia. Witamy Pani Basiu.
Witam. I to jest właśnie to, o co chodzi, to kapitalna sprawa bombowa, to fantastyczna rzecz, fenomenalna, dobrze nam razem jest ze sobą.
Witamy serdecznie komendantów, Instruktorów, druhów, harcerzy, jak również witamy nasze media. Witamy panie Kamilu.
Ale fe, ale fe, ale fenomenalnie, fantastycznie, no i fajnie.
Cóż, jako drużynowa młodej drużyny w Brańsku mogę tylko powiedzieć, że cieszymy się bardzo, że tu jesteście. Postaramy się wykonać powierzone nam zadanie jak najlepiej. Program podam później, ale w tym momencie chciałabym jeszcze zaprosić do mikrofonu naszego druha Mieczysława, żeby wspomniał kilka słów o naszym mieście, troszkę historii, pod jakim pomnikiem się znajdujemy.
Druhny i druhowie, czuwaj. Chcę powiedzieć kilka słów.
My słuchamy, a ty mów.
O właśnie, o to chodzi. Powitania były. Ponieważ dzisiaj jest święto, ja nie będę powtarzał się, bo na pewno już padły słowa o świętym Jerzym, ale nie zaszkodzi utrwalić, bo kiedyś ktoś was może zapytać, kto to był ten święty Jerzy. Więc taki telegraficzny skrót, że to był i jest święty, który zmarł, a właściwie został zamęczony w 303 roku w miejscowości Lydda, to jest obecnie Izrael, a urodził się w Kapadocji, to jest obecna Turcja. A dlaczego został zamęczony? Bo wtedy trwały prześladowania za cesarza rzymskiego Dioklecjana. I właśnie jego śmierć była bardzo bohaterska. On dał świadectwo odwagi, świadectwo męstwa. Z nim wiąże się też ta legenda. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, będąc w cerkwi, że tam jest taki piękny obraz świętego Jerzego. Myślę, że zauważyliście to, ci, którzy byli bardziej spostrzegawczy. Otóż Kościół prawosławny czci jego jako jednego z męczenników, ale również czci go Kościół katolicki, a także Kościół anglikański. Więc jest to taki uniwersalny święty w Portugalii, w Anglii, tak jak powiedziałem, w Polsce. No i jeszcze jedna ciekawostka. Obecnie, jeśli chodzi o katolicką diecezję, to jest diecezja drohiczyńska, ale wcześniej była to pińska i właśnie patronem tejże diecezji był też święty Jerzy. A to te jego cechy, to dlaczego on jest tym wzorem dla was, bo po pierwsze był wzorem tego męstwa, ale także jest wzorem czystej miłości. Ta legenda o tym smoku, kiedy zabija tego smoka, To jest w obronie właśnie czystości dziewczyny. Tym bardziej dla was jest to godna postać. No więc to tak o świętym Jerzym warto wiedzieć, bo ktoś powie do harcerza kiedyś, a co ty wiesz o tym świętym Jerzy? Kto to taki był? Więc żył, jak widzicie, bardzo, bardzo, bardzo dobro, ale pamiętamy o nim. No i dwa słowa jeszcze, skoro zostałem poproszony o tą historię. No oczywiście nie będę wam długiej historii opowiadał, ale chcę powiedzieć parę takich faktów, które warto zapamiętać. Brańsk po pierwsze jest miastem, które jako pierwsze otrzymało pełen przywilej magdeburski. I tutaj na tej tablicy widzicie, pisze 500 lat magdeburskiego prawa miejskiego. Kiedy to było? Ta rocznica była w 1993 roku, więc teraz mamy już 530 lat. No, jak zainteresujecie się, to tam na bokach tego pomnika też są takie napisy. To takie bardzo znaczące daty w dziejach Brańska. Tu z mojej lewej, po wschodniej jak gdyby tej stronie, jest tam napis o zwycięstwie wojsk księcia Bolesława nad Jaćwingami. Dlaczego to jest ważne? No dlatego, że zapisaliśmy się do świata chrześcijańskiego. Te tereny, gdzie jesteśmy, to nasze Podlasie, to przecież była ziemia opanowana wówczas poganie tutaj, Jaćwingowie byli. No a potem właśnie kiedy Jaćwingowie zostali wyparci, bo oni to był taki lud wojowniczy, który stale napadał, nie uprawiał ziemi, ale głównie wyprawiał się po to, żeby łupić te sąsiednie okolice i brał w niewolę i zabierał mienie. No i aż w końcu książę krakowski wyprawił się na tę ziemię, bo oni zapuszczali się daleko, nawet do ziemi sandomierskiej potrafili zapuścić się tak, tak daleko. Więc tu się odbyła, jak będziecie jechać do Bielska, ci, którzy jadą w stronę Bielska, to tam jest taki za rzeczką, za Bronką, jest miejsce, które właśnie nazywa się Kumat. To jest na upamiętnienie tej bitwy. I to już nie jest legenda, to są fakty historyczne. 23 czy 4 czerwca, przepraszam, zapomniałem dokładnie, odbyła się właśnie tam walna bitwa. Oni byli wypierani tam od południa, od Mielnika, od Drohiczyna i ostatecznie tutaj ostateczna bitwa rozegrała się, gdzie zostali rozgromieni. Potęga już ich nigdy nie odbudowała się. Oni rozpłynęli się w masie ludności, zostali no, częściowo wybici. No, według legendy, ale to każde miasto ma takie legendy, że tam jest pochowany Kumat i Drohiczyn, to samo mówi i Mielnik.
23 czerwca 1264
23, tak, ksiądz. Tak, ksiądz mi właśnie podpowiada, tak, czyli mało takie, tak jak powiedziałem.
Jest to bardzo, to w sumie taka ważna data dla nas, jako dla chrześcijan, że tu się zaczęły czasy chrześcijańskie. Nie będę sięgał już dalej do tych jeszcze wcześniejszych dziejów, bo to były ziemie, przez które przepychały się, to była wędrówka ludów, więc tu i Mazowszanie napierali, i ludność rusińska, z każdej strony, prawda, trwały te walki. Ale kolejnym takim, który warto zapamiętać, Brańsk był bardzo ważnym ośrodkiem administracyjnym. Wiek XVI i XVIII to są wieki takiej świetności administracyjnej miasta. I tu się odbywały sejmiki, a na sejmikach byli wybierani posłowie, między innymi Bogusław Radziwiłł, którego znacie z trylogii Sienkiewicza. To właśnie tu był wybierany w Brańsku. Tu były również oprócz sejmików sądy ziemskie, sądy grodzkie i praktycznie do rozbiorów to właśnie Brańsk był tym głównym ośrodkiem administracyjnym, czyli siedzibą inaczej powiatu. To warto wiedzieć, bo będziecie przejeżdżać, może przyjeżdżać nawet do Brańska. On jest w tej chwili już taki niepozorny, niewielki, ale rzeczywiście miał znaczenie wielkie.
Ale jeśli można powiedzieć, jeśli chodzi o obszar miast, zajmuje piąte miejsce w województwie.
Jeśli chodzi o obszar, Brańsk ma 32 km² jako miasto.
Piąte miejsce.
Jest większy od Bielska. Jest większy od Bielska, chciałem.
Mówię, piąte miejsce w województwie po Białymstoku.
Tak, jeśli chodzi o obszarowe. Rzeczywiście to są duże obszary. No, powiem wam też, że Brańsk był miastem królewskim, ale z tym miastem królewskim to niekoniecznie były takie dobre również sprawy, bo trzeba było płacić różne podatki, różne daniny. Ale w każdym razie znaczenie było wielkie tego miasta niewątpliwie. Świątynie stały w tych miejscach, w których stoją do dzisiaj, a więc kościół, tak jak widzicie, kolejne kościoły, bo one, prawda, upadały, były drewniane. Cerkiew była też właśnie w tym samym miejscu, jak Prusacy. Do dzisiaj są plany stare, przyszli, to napisali, a Alter Kirche Platz, dla nich czy kościół, czy cerkiew to samo znaczyło właśnie. No, wspomnę tylko, że cerkiew była też w pewnym czasie w innym miejscu, ale później powróciła na swoje miejsce, na którym jest dzisiaj. Ja wiem, że druhna przygotowała tutaj taką grę terenową, która będzie polegała na odkrywaniu historii miasta i przekonacie się, że tu było wiele ciekawych Miejsc związanych z jego historią. Oczywiście, że Brańsk to nie Kraków, nie ma takich zabytków jak inne miasta. Jednakże jak na te Podlasie, to znaczenie jego było całkiem dobre. Wobec tego życzę wam przyjemnej gry terenowej i wspaniałego spotkania. I tylko jeszcze może tak powiem na koniec, dlaczego ja tu w ogóle jestem. Przed druhną to właśnie ja prowadziłem drużynę Inka i tutaj wasi drużynowi, przyboczni władze to o tym wiedzą doskonale. Ale harcerze ciągle narastają nowi, więc mogą nie wiedzieć, więc mój tytuł jest właśnie taki, że ja tutaj właśnie prowadziłem tą drużynę przez prawie 10 lat. Obecnie prowadzi druhna i właśnie wspólnie z księdzem, a teraz już powstała nowa, u księdza w Chojewie nowa drużyna, także rozwija się harcerstwo jak najbardziej.
Rozrastamy się.
To ode mnie byłoby tyle. Życzę wam przyjemnego pobytu w Brańsku.
BRAWO! Brawo, brawo, brawo! Dziękujemy druhu. Pięknie zapoznał chociaż troszeczkę z historią miasta. Mam nadzieję, że jakiegoś bakcyla załapiecie. Jak pójdziecie w teren, odkryjecie więcej. Ale zanim jeszcze przejdziemy do gry terenowej, panie burmistrzu, proszę o zabranie głosu, choć kilka słów.
No przede wszystkim ja chciałem podziękować za zaproszenie, że mogę razem z wami tutaj świętować Dzień Patrona. Święty Jerzy jest patronem nie tylko harcerzy, ale też żołnierzy i rycerstwa, prawda? Tak, także można powiedzieć, że to wy jesteście kontynuatorami rycerskości w Polsce. No i witam was w tym królewskim mieście, Brańsku. No, nawiązując może do kazania tutaj, święty Jerzy jest takim symbolem też walki i zwycięstwa nad złem, nad własnymi słabościami. I no cóż, no życzę wam, żebyście też zawsze tą walkę wygrywali i potrafili sobie poradzić ze swoimi słabościami. I cóż, no bardzo dziękuję jeszcze raz, że tu jesteście, że te uroczystości się odbywają w Brańsku i dziękuję za zaproszenie.
La, la. Nie omieszkam poprosić o głos przewodniczącego Rady Miasta, gdyż to on pierwszy też do nas się pochylił i coś nam obiecał.
Szanowni Państwo, patrzę na tę młodzież zgromadzoną tutaj, przepraszam, że od nich zaczynam, ale serce mi się raduje, jak widzę te mundurki, ten uśmiech, ten zapał. Nazwałem to może trochę nieładnie, że ta młodzież jest nieskażona, bo jest nieskażona. Bo w Związku Harcerstwa ja też kiedyś należałem. I mile sobie to wspominam, chociaż to były zupełnie inne czasy. Co do tej obietnicy, pani Lucyno, ja naprawdę nie pamiętam.
Bilobil kupię.
Ale mam nadzieję, że sobie przypomnę, bo coś mi tu zaczyna świtać, a nie chciałbym być gołosłowny. Tym niemniej, żeby was tu już nie trzymać na tym pięknym słońcu, raz jeszcze serdecznie dziękuję pani Lucyno, panu Edkowi, w ogóle wszystkim tutaj druhnom i tak dalej za zaproszenie. Pierwszy raz jestem na takiej uroczystości i powiem Państwu szczerze, że zrobiła na mnie bardzo dobre wrażenie sam pobyt w naszym kościele parafialnym, jak też pobyt w cerkwi. Ukłony. Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.
I to jest właśnie to, o co chodzi, to kapitalna sprawa bombowa. To fantastyczna rzecz, fenomenalna, dobrze nam razem jest ze sobą.
Gościmy również z nami przedstawicielkę wójta, a dokładnie panią wicewójt naszej gminy Brańsk, także też poprosimy o parę słów.
Ja mogę tylko powiedzieć, że w imieniu wójta i także swoim dziękuję za zaproszenie na taką piękną uroczystość. Też jestem w sumie pierwszy raz na takiej uroczystości i jest mi bardzo miło widzieć tyle młodych osób tak zaangażowanych w waszą działalność. Przyłączam się również do słów pana burmistrza miasta. Jeszcze raz dziękuję ze swojej strony.
La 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 la. Gwiazdka.
Poprosimy jeszcze przedstawicielkę senatora Jacka Boguckiego, która zawsze pamięta, przywozi przesyłeczki od naszego senatora. On zawsze duchem jest z nami. Prosimy pani Basiu.
Chociaż w imieniu senatora chciałam podziękować za zaproszenie na dzisiejszej uroczystości. Niestety ze względu na liczne zobowiązania nie mógł być tu z Państwem osobiście, ale oczywiście pamiętam, <laughs> przesyła drobne upominki. Dziękuję.
Brawo, brawo, bravissimo. Brawo, brawo, bravissimo.
Brawo, bravissimo, brawo, bravissimo, brawo, brawo, bravissimo, ole.
Jeżeli ktoś jeszcze ma ochotę zabrać głos, czy z komendantów, czy z instruktorów, czy z drużynowych, kapelani już głos swój mieli, pewnie już więcej nie chcą.
Zabrali.
Ja tutaj z boku widzę przemiłe osoby. Zapraszam na chwilę, ponieważ tak się zdarzyło, że stoi tutaj przy nas były burmistrz miasta Brańsk. Kiedyś to się mówiło naczelnik. Pan Szczęśniak z żoną, która była moją nauczycielką matematyki. Panie Szczęśniak, korzystając z okazji, zapraszamy serdecznie, ponieważ pan jest częścią historii naszego miasta. Panie Szczęśniak, na jedno słowo. Pan był tutaj gospodarzem za czasów, kiedy Brańsk był też mistrzem gospodarności.
Mam okazję tutaj być. W zasadzie wiem o tym dniu, wiem, co to jest, ale miło mi jest spotkać się z wami, miło mi zobaczyć tych właśnie w mundurkach harcerskich, bowiem ja również jestem instruktorem harcerskim, tylko w stanie spoczynku już, to normalna sprawa.
Ja będę trzymała.
No ale nie zajmuję wam czasu, cieszymy się bardzo, że możemy tutaj być, chociaż przy okazji to tak.
No właśnie, tak wyszło, tak?
Tak wyszło. Życzę wam miłego pobytu dzisiaj, piękny dzień, bawcie się wesoło. Dziękuję uprzejmie.
Literka Z, literka H, literka P jak ZHP. Na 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 la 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 ZHP. A ja w imieniu chorągwi hufca chciałabym, komendy hufca chciałabym, też się zdenerwowałam już, przepraszam. Chciałabym jeszcze raz serdecznie podziękować wszystkim zaproszonym gościom i tym, którzy przyszli przy okazji.
A myślałam, że tylko ja.
Dziękujemy bardzo i już zaczynamy naszą dzisiejszą zabawę, bo już młodzież nie może się doczekać. Zapraszam. Miłej zabawy i wszystkiego dobrego życzę. Dla... Łoś, łoś, łoś! Łoś, łoś, łoś!
Ostatnie zdanie, ja przepraszam, zapomniałem o tym powiedzieć, a tego nie można pominąć. Vis-a-vis nas jest taki pusty plac, w tej chwili tam dalej policja, a tu bliżej stał dom. I tu mieszkał ktoś bardzo ważny, również dla harcerstwa. Tu mieszkał ksiądz Józef Chwalko, który prowadził harcerstwo w Brańsku przed wojną. W 1945 roku został zabity ten druh, tak możemy powiedzieć, bo to jest nasz druh. Pamiętajcie więc o tym. W tym samym budynku, przy tym samym budynku, tutaj na chodniku przez 3 dni leżał niepochowany komendant Polskiej Organizacji Wojskowej. Więc pamiętajcie o tym. To jest bardzo stare, historyczne miejsce. I to już wszystko.
Dziękujemy. Wszystkim dziękujemy za zabranie głosu. Zanim wyruszycie w teren, to ja może troszkę, no ten mikrofon chyba nie za bardzo działa. Do pomocy poproszę druhnę Wiktorię. Trzymaj. Każdy patrol dostanie materiał, czyli tak. Rys historyczny miasta Brańsk, w którym odnajdziecie wiele cennych informacji. Taka historia w pigułce. Dostaniecie plan miasta i punkty zaznaczone, które macie w terenie odnaleźć. Co to będzie? Będą to punkty historyczne i współczesne. Odnajdziecie na pewno jeszcze punkty, w których stoją budynki bardzo stare, punkty, w których zapoznacie się z jakąś naszą brańską historią. I dostaniecie oczywiście taką listę, gdzie każdy punkt patrolowy musi być zaliczony przez stojącego tam druha z drużyny Inka. Na każdym punkcie patrolowym, a jest ich 16, no, dla harcerzy to wielkie nic, dacie radę. Na każdym punkcie stoi harcerz, druh, druhna z Inka i będą was tam kontrolować i jeszcze udzielać dodatkowych wskazówek. Wczoraj jeszcze pomyślałam, żeby trochę wam ułatwić. Zrobiłam rozpiskę, na jakich ulicach te punkty się znajdują, żeby <laughs> wam jednak było łatwiej. Czyli każdy patrol dostaje materiał i wyjdziecie w teren, tylko chwilkę przemieścimy się jeszcze może do toalety, może coś wypić, bo wiadomo, już ta część oficjalna troszeczkę trwa. A w tym czasie nasza drużyna przemieści się na dane punkty i będzie oczekiwać kolejne patrole.
Widać, patrzę,
Tak, nie, no właśnie, tak, właśnie to chciałam zrobić. A teraz uwaga. Wszyscy baczność? Nie, nie. <laughs>
delegacja.
Tak. Delegacja, wystąp, kwiaty pod pomnik złóż. Delegacja wstąp.
Spocznij. Tak jak powiedziałam, teraz się rozejdziemy. Wszystkich gości, kadrę, instruktorów, którzy nie muszą iść z patrolami, zapraszam do naszej bazy na słodki poczęstunek i miłe harcerskie gawędy. A patrole zaraz zajmiemy się podziałem na patrole, a nasza drużyna wie, co ma robić w tym czasie, tak? Czuwaj!